Producenci takich arcydzieł jak Trudne Sprawy, Dlaczego ja czy Szkoła mają w życiu jakąś niepojętą ulgę, jakby im ktoś na stałe włączył tryb łatwy. Bo umówmy się, zrobienie takiego serialu to nie jest proces twórczy, tylko przemiał pomysłów, które nawet ChatGPT by odrzucił jako zbyt głupie. Tam nie trzeba budżetu, scenariusza ani aktorów. Wystarczy grupa statystów z łapanki, co dostali pięćdziesiąt złotych i obietnicę obiadu w stołówce T V N-u. Oni i tak tekstu nie zapamiętają, a jak zgubią połowę dialogu, to producent tylko wzruszy ramionami i powie: improwizujcie, to będzie bardziej naturalnie. I jest naturalnie tragiczne, ale paradoksalnie te paradokumentalne potworki biją rekordy oglądalności, bo Polacy kochają patrzeć, jak inni mają gorzej. Witam Państwa serdecznie w piątym odcinku kanału Karmel Movie Maker, miejscu, gdzie możesz się pośmiać albo się zakochać, albo wylecieć z grona widzów i dołączyć do grona co oglądają Awizo, Boruciaka i inne internetowe odpady z recyklingu.
Kasztanów.
Przejdźmy zatem do sto sześćdziesiątego drugiego odcinka legendarnego serialu Szkoła produkcji, która przypomina, że dzieci nie zawsze pozostają słodkimi aniołkami. Czasem dorastają i mutują w nastolatków, te stworzenia, które nie wiedzą, czy chcą być buntownikami, filozofami czy tiktokerami. Już w zapowiedzi widzimy klasyczny dramat szkolny. Jedna uczennica zostaje oblana napojem przez młodszą adeptkę edukacji, dziewczynę z pierwszej klasy gimnazjum, która wygląda, jakby w szkole była tylko po to, żeby testować cierpliwość pedagogów. Starsza koleżanka reaguje krzykiem: dziewczyno, widzisz, co ty zrobiłaś?
O, nie umiem tego... Dziewczyno, widzisz, co ty zrobiłaś?
Otóż tak, widzi doskonale. Widzi, że jej ukochany Tymbark jabłko mięta właśnie zmienił stan skupienia z napoju gazowanego na płyn podłogowy. Teraz cały korytarz pachnie nie miętą, tylko desperacją i perwolem o zapachu błękitu. Żebym ja musiała przez nią wycierać korytarz jak jakaś woźna?
Żebym przez nią musiała wycierać korytarz jak jakaś woźna.
Dodała z oburzeniem, zapominając, że bez woźnej chodziłaby po korytarzu przypominającym pole bitwy. Rozgniecione chipsy, resztki kanapek z pleśnią i jeden samotny but po W F-ie, ale co tam? Lepiej dramatyzować, to w końcu szkoła, a nie Oxford. A teraz przenosimy się w stronę parkingu, gdzie poznajemy kolejnego bohatera odcinka, Grześka. Chłopak wysiada z samochodu marki najebany stary bezrobotny i trzaska drzwiami tak, że echo odbija się w całym Krakowie. Gdyby drzwi miały uczucia, to by się obraziły i podały o alimenty. Grzesiek pochodzi z rodziny, gdzie ojciec pił, bił, krzyczał, a w wolnych chwilach kradł matce stówki z pudełka po podpaskach. Klasyka polskiego dramatu rodzinnego, jakby reżyser pisał scenariusz, mając przed sobą butelkę taniego wina i wspomnienia z dzieciństwa.
Rodzice Grześka i Sebastiana Chudzików rozwiedli się i chłopcy prawie nie widują się z ojcem. Wczoraj wieczorem mężczyzna przyszedł do mieszkania. Chciał pożyczyć pieniądze, był pijany i awanturował się.
Matka, typowa bohaterka paradokumentu, biegnie za nim i wrzeszczy: synu, ja cię rozumiem, ale ogarnij się, bo to wina a nie moja.
Twojego starego.
Ja jestem idealna, ogarniam wszystko, jeszcze mam siłę prać twoje gacie po W F-ie.
Poczekaj, posłuchaj mnie. Ja wiem, że tak się zachowujesz przez to, co się wczoraj stało, ale pohamuj.
Grzesiek w odpowiedzi macha ręką, jakby odganiał natrętnego komara i idzie do toalety szkolnej, gdzie postanawia wyżyć się artystycznie, rysując wacki na drzwiach od kibla.
Nie pozwala się ojcu z nami zobaczyć.
Ale Grzesiek, ojciec może widywać się z wami, kiedy tylko zechce, przecież ja mu nie zabraniam.
Tak, ale jak już przyjdzie, to go nie wpuszczasz do mieszkania.
No kochany, byle nie o jedenastej w nocy, no.
Dobra, daruj sobie.
W tym czasie matka jeszcze nie zdołała ochłonąć, a już podchodzi do niej drugi syn, Sebuś. Z niewinną miną oznajmia, że potrzebuje czterysta złotych na wycieczkę. Nie wiadomo tylko, czy to wycieczka do Disneylandu, czy do szałasu pijanego ojca za miastem. Ale jedno wiadomo, czterysta złotych zniknie szybciej niż nadzieja nauczyciela na spokojną lekcję. Matka oczywiście daje, bo kocha. Sebusiowi mówi, że go kocha, a Grzesiowi co najwyżej poda kanapkę z pasztetem i powie, żeby nie marudził. Tak działa sprawiedliwość w polskich domach. Sebuś wchodzi do szkoły z bananem na ryju i kieszenią pełną kasy. W głowie już ma plan. Albo balety u starego, albo melanż w parku z ekipą, co pije żubra z plastikowego kubka i mówi, że to styl życia.
Wiesz, że dzisiaj mam zapłacić cztery stówy na wycieczkę.
Tak. Proszę.
Dzięki i nie przejmuj się nim, mamo. Przejdzie mu.
Tymczasem matka włącza tryb ofiary losu i mówi z płaczem: mój były mąż znowu narobił długów i nawet wody nie spuścił po sobie, świnia jedna.
Mój były mąż jest nieodpowiedzialny i samolubny. Znowu narobił jakichś długów, ktoś go ściga.
Klasyka. Widziały gały co brały. Bo jak się bierze chłopa z automatu do gier i butelką w kieszeni, to nie można oczekiwać księcia na białym koniu, tylko typa, który grał dwadzieścia złotych z pieniędzy prababki. Ale jak to mówią, łobuz kocha najbardziej. Zwłaszcza wtedy, gdy trzeba rozwalić domowy budżet i spuścić zasiłek w maszynę. Według relacji Sebastiana, czyli samozwańczego rzecznika rodziny, Grzesiek zawsze był po stronie ojca. Nawet wtedy, gdy ten rzucał w niego pustymi butelkami po harnasiu, jak w konkursie rzutów do celu. I to nie było żadne zero procent, o nie, nie, nie. To były pełnoprawne premium harnasie z kategorii po trzech masz ochotę zadzwonić do byłej i pogodzić się z teściową. A mimo tego Grzesiek swojego starego bronił jak rycerz smoka. Wierny, lojalny, tylko trochę głupi. Potrafił nawet wyciskać mu pryszcze z pleców, jakby to był symbol miłości rodzinnej. A kiedy szli razem na grzyby, to kończyło się jak zawsze. Zero grzybów, pełno dymu z papierosów i filozoficzne rozmowy o tym, jak to kiedyś było.
Grzesiek zawsze był za ojcem. Wszystko mu wybaczał i wiem, że bardzo mu go brakuje. Ale to nie jest wina mamy, że ojciec się nami nie interesuje.
A kto nowy na kanale, niech kliknie suba, zostawi łapkę i napisze w komentarzu, czy jego stary też kiedyś przynosił do domu kłopoty zamiast wypłaty. Bo jeśli tak, to witaj w rodzinie, tu wszyscy jedziemy na tym samym wózku, który już dawno zgubił koło. Bracia, dumne dzieci polskiego dramatu społecznego, ruszyli więc do szkolnej szatni. Tam, niczym dwie bajczary z reality show, na oczach wszystkich zaczęli omawiać swoje rodzinne traumy. Z boku wyglądało to jak scena z Mody na sukces, tylko że zamiast bogaczy z Los Angeles mieliśmy dwóch typów w kurtkach z lumpeksu i zapachem salcesonu w powietrzu. Seba, jak to Seba, zaczął drzeć japę, że Grzesiek cały czas broni ojca, który przecież łazi po okolicy narąbany i kradnie orzechy z miejskich drzew, jakby to były złote monety z Mario Brosa. Dlaczego mama go nie wpuściła? Wykrzyczał Grzesiek niczym obrońca praw alkoholików. Bo była jedenasta w nocy, geniuszu, odpowiedział Seba, przewracając oczami.
Ty głupi jesteś czy ślepy?
No chyba ty jesteś głupi albo ślepy. Ojciec ma nas gdzieś, tylko ty tego nie widzisz.
Jak ma nas zjeść? To po co w ogóle wczoraj przychodził? Matka go nawet do, do mieszkania nie wpuściła.
Ale była prawie jedenasta.
No i co z tego?
I nie chodzi tylko o to, że była jedenasta. Stary przyszedł w stanie nieważkości ducha i ciała, z portfelem pustym jak lodówka po imprezie i nadzieją równie słabą co jego włosy. Miał przy sobie ostatnie osiemdziesiąt groszy i plan na życie, jakoś to będzie. Nagle telefon, na ekranie. Stary. Grzesiek oczywiście odebrał, bo jak ojciec dzwoni, to pewnie sprawa życia i śmierci. A tu klasyka. Synu, jestem pod szkołę, mam dla was prezent. Figa z makiem i pytanie, czy nie pożyczysz piątki na osiem dni. Wypłatę mam za czternaście.
Ty, telefon mi dzwoni.
Halo?
Kto dzwoni?
No dobra, zaraz będziemy. No hej. Ty, ojciec jest pod szkołą.
Ale mamy lekcję!
Dobra, chodź, nie gadaj.
Bracia wyszli więc ze szkoły, przed nimi stoi on, ojciec, legenda lokalnych sklepów monopolowych. Facet, który ostatni raz widział swoje włosy, kiedy w telewizji leciał jeszcze Czterej Pancerni i pies. Jak sam mówi, inwestował w nieruchomości, czyli prawdopodobnie w bar pod trzypakiem.
Grzesiek jest szczęśliwy, ale Sebastian nie ufa ojcu. Podejrzewa, że mężczyzna nie spotyka się z nimi bezinteresownie.
Cześć, Seba.
Cześć. Mamo wie, że tu jesteś?
Hejka. No ty, chyba nie muszę się mamie tłumaczyć, jak się chcę z wami zobaczyć, nie?
No, w sumie to nie.
Słuchajcie, chłopaki, potrzebuję waszej pomocy.
No a co mamy zrobić?
Chodźcie, zagadamy. Słuchajcie, no, potrzebuję pożyczyć kasy.
Seba patrzy na niego z pogardą, bo ileż można. Ojciec przychodzi pod szkołę tylko wtedy, gdy potrzebuje hajsu. W końcu, jak twierdzi, każdy biznes potrzebuje zastrzyku gotówki. No więc Grzesiek, jak ten życiowy naiwniak, wyciąga z kieszeni ostatnie dwadzieścia złotych. Masz, tato, zrób coś z tym. Stary kiwa z głową z wdzięcznością, a po chwili pyta, czy ma może jeszcze trochę, bo inflacja.
Nie chcę się spóźnić na lekcję. Na razie.
Co taki w gorącej wodzie?
Tato, no ja mam tylko dwie dyszki, no.
Kurde, dwie dychy. No słuchaj, synek, no w porządku, tylko no trochę mało. Nie dałoby się ogarnąć trochę więcej kasy?
I w tym momencie człowiek ma déjà vu, bo to trochę jak z tymi typami spod Biedronki. Dasz im dychę z dobrego serca, oni zaraz zapytają, czy nie dorzucisz piątki na chleb. Tylko że ten chleb wpłynie i z pianą w powietrzu. Ojciec więc prosi, żeby Grzesiek skołował coś od kolegów, ale żeby broń Boże nie pożyczał od matki, bo ta ma swoje wydatki. Czytaj rachunki, które powstały przez niego. Na odchodnym rzuca klasyczne, jak coś załatwisz, to daj znać, nara. I odchodzi w stronę horyzontu jak bohater bez honoru.
Znaczy, no mogę pożyczyć od mamy i ci później przynieść.
Nie, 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 od mamy nie. Słuchaj, potrzebowałbym, może byś ogarnął od kolegów, co? Albo pożyczył, co? Pomyśl, że coś.
No dobra, no ale ile konkretnie potrzebujesz?
Słuchaj, no dużo, ale każda suma byłaby w porządku. Jakby ci coś udało wykombinować, pomyśl.
No ale dobra.
A ja przypominam, że jak nie masz jeszcze mojego Instagrama, to wstyd. Karmeniu dziewięć pięć. Wszystkie linki w opisie, moi drodzy. Grzesiek potem dodał w rozmowie, że dla ojca zrobi wszystko, bo nie może pozwolić, żeby ten skończył na ulicy i żywił się kamieniami w sosie własnym. Szlachetne podejście, tylko szkoda, że stary zjada te kamienie dobrowolnie, popijając piwem z plastiku.
Seba i matka mają ojca gdzieś. On może liczyć tylko na mnie. Nie pozwolę, żeby wylądował na ulicy. Kocham go i zrobię wszystko, żeby zdobyć dla niego ten hajs.
Przenosimy się tymczasem do Moniki, dziewczyny, która ma tyle złości w oczach, że nawet Pitbull by się dwa razy zastanowił, zanim na nią warknie. To nie jest typ, z którym warto zadzierać. Ostatni, który spróbował, sam się przewrócił, zanim zdążyła mu przyłożyć. Taka energia, że aż czuję zapach perfum Zemsta i Pogarda dwa tysiące dwadzieścia pięć. No i mamy scenę. Pierwszoklasistka, zapewne dziecko chaosu i napojów energetycznych, wylewa tymbarka na różową koszulkę Moniki. Dramat, katastrofa. Prawie jakby ktoś jej spalił włosy prostownicą. Monika czy Patrycja, bo kto by tam spamiętał te imiona, zaczyna klnąć jak zawodowy kierowca tira na postoju.
Wiesz co, u mnie jest masakra, bo po prostu oceny mam... O, i nie umiem tego...
Dziewczyno, widzisz, co ty zrobiłaś?
Ale przepraszam.
No, kretynko, debilko, co ty w ogóle zrobiłaś? Widzisz to?
Ale spokojnie, karma wraca. Takie szkolne gwiazdy po latach kończą w mediach społecznościowych, sprzedając szampony z kodem rabatowym i udając, że są ambasadorkami luksusu, podczas gdy w tle słychać płacz barajanka i czajnik. Na miejscu pojawia się nauczycielka, zadbana, z klasą, typ kobiety, która ma na tyle charyzmy, że nawet dyrektor boi się z nią dyskutować. Weszła, rzuciła torbę, spojrzała na chaos i powiedziała swoje legendarne, co tu się kurwa dzieje. Głos jak dzwon, mina jak komornik wchodzący do mieszkania. Kazała im sprzątać, ale Monika oczywiście nie, bo jak to ona, za ładna, żeby myć podłogę.
Jak jestem cała mokra, przesadzam. No zobacz na mnie. Zobacz, jak wygląda to przez ciebie, tak?
Co tu się dzieje?
No, idiotka mnie oblała.
Jak ty się wyrażasz, Monika? Co wy w ogóle robicie? Dobrze, słuchajcie, trzeba to posprzątać, zaraz będzie cały korytarz się kleił.
Nie. Ja, ja
Co za słowa używasz? Nie, nie, może Moniczka myślę, że ma ochotę. Proszę cię bardzo.
Nie ma mowy.
W tle koleś w okularach, klasyczny szkolny dokumentalista, nagrywa wszystko telefonem. Takich typów zawsze pełno. Stoi pod kiblem, nagrywa, komentuje. To ten, przez którego człowiek wolał wstrzymać kupę do domu, niż ryzykować viral na Snapchacie. Monika w końcu bierze ścierkę i zaczyna sprzątać, ale z miną, jakby podpisywała cyrograf z diabłem. Koleżanka mówi, że nie powinna, bo jest zbyt idealna na takie rzeczy. Tak, idealna. Idealna do dramatu i grupowego bana na Messengerze.
Przestań to nagrywać, tak? Mam ciebie rzucić tym szmatką?
Nie sprzątaj tego, Monika.
Sprzątaczki nie mają.
Wściekła Monika idzie więc do toalety, przegania pierwszą lepszą uczennicę i zaczyna knuć plan zemsty. Na ścianie napis YouTube Boxdel. Nikt nie wie, kto to tam napisał, ale w obecnych czasach po akcji z Wardęgą można się tylko domyślać, że ktoś chciał zostawić ślad po upadku moralności.
Co się gapisz? Nigdy ci nikt nie oblał sokiem?
Ale wiocha, Turczyn kazała ci sprzątać ten bałagan.
Przez tę małą debilkę. Patrz, jak przez nią wyglądam. Nie przepuszczę jej tego.
To znaczy?
To znaczy, że jak z nią skończę, to pożałuję, że się urodziła.
Dziewczyny obmyślają plan, a w tym czasie Seba siedzi w klasie i gapi się w okno, myśląc, po co ten stary w ogóle przyjechał, skoro całe życie miał ich w dupie. W końcu do Sebastiana podchodzi jego maniurka, która zauważyła, że coś jest nie tak, bo siedział ten Seba jakiś taki smutny, jakby zapomniał, że ma dopiero osiem czy tam czternaście lat i całe życie przed nim. A jak nie całe, to na pewno jakaś jego część, dopóki nie przyjdzie i nie zniszczy chłopa przed osiemnastką.
Jego stary.
Seba wypluwa z siebie, że jest wkurzony na ojca, bo ten chciał od niego pożyczyć kapustę. I nic więcej. Dziewczynie aż zrobiło się szkoda. Mina. Mina w stylu kurczę, ale mi przykro, czyli taka, którą pokazują w reklamach ubezpieczeń, kiedy ktoś traci koszty leczenia. W praktyce myśli, zamiast mnie zabrać do McDonalda, będzie musiał dać hajsy staremu na kolejny pomysł życia.
Ej, no Seba, co z tobą?
Nic.
No jak to nic? Przecież cały francuski dawałam ci sygnały.
A, sorry, nie zauważyłem.
No właśnie, mów, co się dzieje.
Ojciec był dzisiaj pod szkołą.
No i co?
Chciał pożyczyć kasę ode mnie i od Grześka. A wiesz, kiedy go ostatnio raz widziałem? Pół roku temu.
Mimo to dziewczyna postanawia być ludzka i prowadzi Sebę do sklepiku szkolnego. Kupimy ci coś słodkiego, mówi tonem, który w bajkach oznacza ratunek, a w prawdziwym życiu oznacza batonika i chwilowe zapomnienie. U mnie kiedyś to działało odwrotnie. Chodź, kupię ci coś słodkiego. I zamiast słodkości czekała na mnie piątka kolesi spod sklepu. Ale to anegdotka z życia, więc nie wtrącajcie się.
Kurczę, no to faktycznie przykre.
No, żebyś wiedziała.
Ale wiesz co? Mam pomysł. Chodź do sklepiku, kupię ci coś słodkiego, zaraz ci się humor poprawi.
A nic mi teraz humor nie poprawi.
Oj, no chodź.
No, no dobrze.
W międzyczasie Grzesiek obchodzi szkołę jak komornik po licytacji. Zapożycza się u kumpli, pożycza na jutro, a jutro nigdy nie nadchodzi, bo zawsze jest na wczoraj. Te pożyczone grosze trafiają oczywiście wprost do kieszeni który potem wydaje na panienki, kebaba albo inne rozrywki.
Jego starego,
Kto wie, może nawet na chłopców, jeśli ma taką fantazję. Baniak sytuacji.
Masz jakiś hajs?
Nie wiem, dychę?
To pożycz. Dzięki. Ty masz jakiś hajs pożyczyć?
Nie, sorry, ja jestem kompletnie.
Słysząc rozmowę o wycieczce, Grzesiek nie bawi się w subtelności. Jak zawodowy kieszonkowy rusza do plecaka brata i wyciąga cztery stówy, które mama odłożyła na wycieczkę. Od młodszego dla starego, czyli od nadziei na edukację dla nadziei i browara. Na szczęście dziewczyna Sebastiana ma więcej instynktu niż reszta klasy razem wzięta i łapie Grześka na gorącym odcinku. Oddaj kasę albo wykręcę ci sutę, aż zapiszczy. Rzuca z takim spokojem, że aż można by to wrzucić do poradnika, jak załatwić złodzieja bez sądu w trzech zdaniach.
Grzesiek, co ty tu robisz?
Nic, nic.
Ej, ej, przecież to jest kasa Sebastiana na wycieczkę, on wie, że ją zabierasz?
Scena przenosi się do szatni, bo tam przecież wszystkie konflikty nabierają dramaturgii jak w telenoweli o zapomnianych Sebastian dowiaduje się o wszystkim i dostaje minę, jakby w bucie miał kamyczek albo jakby właśnie nadepnął na klocka Lego.
pączkach.
Klasyczny smród drobnego zapasu emocji. Ma ochotę urwać głowę bratu, ale powstrzymuje się, bo w rodzinie panuje prawo niepisane. Nie mów za głośno, bo ulica usłyszy i dopisze ciebie do rejestru.
Jakim ty jesteś pieprzonym egoistą, człowieku. Ojciec potrzebuje tych pieniędzy bardziej niż ty.
Ale chyba może pożyczyć od kogoś innego, nie? On zawsze kłamie i będzie kłamał.
Ty sobie uważaj lepiej na słowa, dobra?
Oddawaj te pieniądze!
Nie oddam.
Co wy tu robicie? Przestańcie! Co wy tu robicie? Sebastian, spokój się. Co tu się dzieje?
Nic.
Ci zapier...
Grzesiek w panice dzwoni do ojca z informacją, że ma kasę, bo przecież ma obowiązek informować sponsora o stanie portfela rodzinnego. Ojciec obiecuje, że podjedzie swoim składakiem, czyli wehikułem, który w świetle prawa drogowego kwalifikuje się do Muzeum Malowniczych Katastrof.
Halo, no tato, mam dla ciebie pieniądze. Dobra, to puść mi strzałkę, jak być pod szkołą. No, na razie, cześć.
Tymczasem dwie wścibskie dziewczyny, lokalne hejterki o twarzach jak z katalogu Gossip, snują plan zemsty na tej, co wylała tymbarka. Podejście typowe. Przejmiemy kontrolę nad narracją. Udają, że wszystko jest w porządku, a w praktyce robią zdjęcia, zbierają dowody i planują internetowy lincz jeszcze zanim Instagram zdąży odświeżyć feed.
Monika Barańska postanowiła zemścić się na młodszej koleżance za to, że oblała ją sokiem. Namówiła do pomocy koleżankę z klasy Sarę Majdan. Dziewczyny udają, że chcą się z Tolą zaprzyjaźnić, by potem ją ośmieszyć.
Cześć. O, hej, ej, sorry wielkie za ten sok, ale to naprawdę był wypadek.
A nic się nie stało, to była moja wina.
Przyjaciółka oblanej dziewczyny czuje, że aura starszych koleżanek jest toksyczna i ma rację, bo one to tlen i benzyna w jednym.
O co ci chodzi? On tylko chciał być miły.
Prędzej mi tu kaktus wyrośnie, jak ta laska po prostu chciała być dla kogoś miła.
Te dwie bezwzględne pani detektyw postanawiają przeszukać plecaki, nie wiedząc najwyraźniej, że w kodeksie karnym przeszukanie cudzej własności bez zgody to nie jest zabawa. Cztery lata więzienia brzmi dramatycznie, ale kop na dupę od pana komendanta brzmi jeszcze boleśniej i bardziej lokalnie. Znajdują zeszyt i bingo! Romans w wersji papierowej. W zeszycie widać, że młodsza koleżanka jest zakochana po uszy w Eryku Kalinowskim. Czy Eryk o tym wie? Nie.
Nie.
Czego to obchodzi? Jeszcze mniej. Dziewczyny cykają fotki zeszytów i lecą z materiałem do Eryka.
Ona się zakochała w Eryku Kalinowskim? <laughs> Zobacz, ona ćwiczy, jakby się podpisywała, gdyby została jego żoną. Rysuję w zeszycie.
Bosko! Potrzymam ci.
Zbłaźnij się.
Monika zbliża się do niego, pokazuje dowody, oczekując wybuchu emocji, a Eryk? A Eryk patrzy w sufit i mówi: mam to gdzieś, bo mam ważniejsze sprawy na głowie, jak sprawdzić, czy jedna obręcz od roweru da się ułożyć w linii prostej bez pomocy grawitacji.
Co to jest?
No trzynastolatka się w tobie zakochała, nie widzisz?
Co ty? Nie no, serio, ale nie, nie obchodzi mnie to w ogóle.
Serio to olewasz?
No a co mam zrobić? Dziewczyna nie jest nachalna, no to mi to w ogóle nie przeszkadza. No sorry, muszę lecieć, na razie.
Serio?
Monika marszczy brwi, spodziewała się dramatów, a dostała ciszę. Cisza jest gorsza od krzyku, bo to zaproszenie do dalszego planowania. W tym czasie ojciec biznesmen, czyli człowiek, który inwestuje częściej w marzenia niż czynsz, czeka pod szkołą. Grzesiek podbiega z triumfem. Mam dla ciebie czterysta pięćdziesiąt złotych, czyli obiecany materiał na melanż z paździochem pod blokiem.
Ty kutafonie jeden, ty!
Ojciec przyjmuje gotówkę z miną człowieka, który właśnie dostał ofertę nie do odrzucenia. Bilet w jedną stronę do iluzji. Ojciec oczywiście podziękował, ale jak to każdy patologiczny wizjoner biznesu, chciał więcej i więcej. Bo przecież jak już trafiło mu się takie źródełko, to grzechem byłoby go nie doić do sucha. W końcu dziecko nie po to się wychowuje, żeby chodziło do szkoły i zdobywało wiedzę, tylko żeby miało w sobie potencjał inwestycyjny.
Mężczyzna przyszedł po pieniądze, które obiecał zdobyć dla niego starszy syn.
A to!
No, co jest, młody?
Mam hajs.
Super. Ile?
Cztery stówki i jeszcze pięć dych.
No, nieźle, nieźle. Skąd to wziąłeś?
Nie, nieważne.
No ale ty, może by się dało coś jeszcze ogarnąć, że to jakieś niezłe źródło, co?
Tata!
Nie,
Ale tu nagle, jak bohater z filmu o superbohaterach klasy D, wbija Sebastian i psuje ojcu cały plan na wieczorny melanż. Mówi wprost, że to jego pieniądze na wycieczkę i jak mu ich nie odda, to będzie miał zakaz wjazdu do miasta. A jak wiemy, w takich rejonach zakaz wjazdu do miasta to jak wyrok śmierci społecznej. Ojciec oczywiście obiecuje, że oddadzą jutro, ale wszyscy wiemy, że to jutro ma w jego kalendarzu status mitycznego stworzenia. Coś jak Yeti, U F O albo porządny ojciec z trudnych spraw. Sebastian ucieka z miejsca zbrodni, wrzeszcząc przez ramię, że wcale się nie dziwi, że matka go zostawiła.
Te cztery stówy są moje. Na wycieczkę Grzesiek mnie zabrał.
No spoko, oddam ci, no nie denerwuj się.
Ale muszę je wpłacić dzisiaj, inaczej nie pojadę.
No przykro mi, synu, no.
Czyli mi ich nie oddasz?
No słuchaj, no jak będę miał, to ci dam, no.
Jesteś okropny, wiesz? Nie dziwię się, że mama się z tobą rozwiodła.
I tu trzeba przyznać punkt dla Seby. Ojciec zamiast się zawstydzić, postanawia jeszcze bardziej pogrążyć rodzinny wizerunek i zaczyna namawiać Grześka, żeby ten zarobił jeszcze trochę więcej. Przecież pani nauczycielka ma od wszystkich uczniów pieniądze na wycieczkę. No to czemu nie zrobić z tego małego skoku na kasę? Taka okazja raz w życiu. Tylko że do starego najwyraźniej nie dociera, że tu już nie jest pożyczka, tylko przestępstwo, za które grozi dwadzieścia lat więzienia i pała po dupie od straży więziennej.
Y, Słuchaj, a na tą wycieczkę z Seby kto zbiera kasę?
Yy, jego wychowawczyni, pani Stańko.
Znasz ją?
No tak, mam z nią chemię. A dlaczego pytasz?
No bo wiesz, no skoro zbiera na wycieczkę, to może mieć sporo kasy dzisiaj nawet, wiesz, kilka tysięcy, nie?
Grzesiek, jak to Grzesiek, przez chwilę udaje, że ma sumienie. Mówi, że nie będzie nikogo okradał, że to nie fair, że nie chce w to wchodzić, ale stary zna życie. Wie, że syna wystarczy przycisnąć emocjonalnie, więc zaczyna kit wciskać, że to wcale nie o czynsz chodzi, tylko o zdrowie, że musi zrobić badania, bo jest ciężko chory. No i tu młody się łapie jak dzieciak na lizaka, bo jak chodzi o zdrowie, to nawet bank można okraść. Wiadomo, moralność level, dramat rodzinny z T V N siedem.
To znaczy okraść ją? Nie, nie ma mowy.
Nie. Słuchaj, nie chciałem ci tego mówić, ale tu nie chodzi o mieszkanie. Ja mogę być ciężko chory i potrzebuję zrobić dzisiaj badania i na to mi jest kasa potrzebna.
To na co ty możesz być chory?
W międzyczasie wracamy do naszego równoległego uniwersum dwóch wrednych Zołz. Te nadal nie mogą przeżyć faktu, że Tymbark został wylany na bluzę Moniki. Tym razem wpadły na plan tak zły, że nawet Lord Vader by powiedział laski, przesadzacie. Postanowił skłócić dwie dziewczyny od wylanego Tymbarka. W końcu najpiękniejsza zemsta to taka, w której ktoś inny odwala za ciebie całą robotę. Zasadziły się więc na Tole, kiedy ta załatwiała cieplutkiego klopsika po obiedzie ze stołówki. Idealny moment na rozmowę o emocjach, nie? Wmówiły jej, że jej przyjaciółka Magda wszystkim powiedziała, że ten przystojniaczek jej się podoba. Tola, choć niewinna jak pierwszy login na gadu-gadu, dała się wciągnąć.
To prawda, że się zakochałaś w Eryku Kalinowskim?
Co?
No podoba ci się, no nie?
Wcale ci się nie dziwię, Eryk to niezłe ciacho.
No, spoko jest.
Kto wam to powiedział?
No to twoja koleżanka, jakiej tam było?
Magda wam powiedziała?
Wybiegła z kibla i zrobiła Magdzie awanturę taką, że echo niosło się po całej szkole. Magda biedna nawet nie wiedziała, o co bangla, ale jak wiadomo, w świecie nastolatek tłumaczenia to luksus, a emocje to waluta.
Dlaczego im powiedziałaś?
Tola jest wściekła na Magdę. Przyjaźnią się od lat i znają swoje sekrety. Tola uwierzyła Monice, że Magda ją zdradziła.
Nie kłam, powiedziałaś im.
Zwariowałaś? Nikomu niczego nie mówiła.
I jakby tego było mało, te dwie jędze znów podchodzą do Toli, żeby dokończyć dzieło zniszczenia. Wiesz co, Eryk mówił nam, że bardzo mu się podobasz. Kłamią tak gładko, że nawet politycy z Sejmu by się nie powstydzili. A Tola oczywiście łapie haczyk, bo w wieku czternastu lat człowiek jest gotowy uwierzyć, że miłość to kwestia odpowiedniej stylówki. Namawiają ją, żeby ładnie się ubrała, bo Eryk na pewno się wtedy z nią umówi.
Gadałam z Erykiem, bo ja go znam i on mi mówił, że bardzo mu się podobasz.
Poważnie?
Jestem pewna, że jak się seksownie ubierzesz i tam do niego podejdziesz, to wiesz, umówi się z tobą na randkę.
Tak powiedział?
W tym czasie Sebastian wylewa swoje żale przed dziewczyną, która marzy już tylko o świętym spokoju i Netflixie. Ale zaraz wpada Grzesiek, mniej rozgarnięty, za to bardziej agresywny. Kłótnia jak w familiadzie, wszyscy gadają, nikt nie słucha. Grzesiek tłumaczy, że ojciec może być chory, a Sebastian nie daje się nabrać. Mówi wprost, jest zwykłym frajerem, na co Grzesiek w odpowiedzi odpala z pięści. Soczysta bomba na ryj jak z taniego M M A w remizie.
Bo ty i ojciec mnie okradliście.
Jak okradliście? Ojciec może być chory, rozumiesz?
On ci tak powiedział?
Tak!
A skąd wiesz, że nie kłamał?
Bo w takich sprawach się nie kłamie.
Guzik, prawda, to tylko frajer ham.
Grzesiek, co ty robisz?
Ty debilu skończony.
Niestety Grzesiek nie rozumie, że to już nie jest rodzinny konflikt, tylko napaść. Za to grozi nawet dwadzieścia lat pozbawienia wolności i pasem w tyłek od dyrektora zakładu karnego, który na pewno miałby z nim rozmowę wychowawczą. Ale Grzesiek zamiast skruchy wychodzi pewnym kroczkiem z szatni, jakby był bohaterem własnego filmu i rusza kraść kasę z koperty. I tu karma dopada go szybciej niż nauczyciel na papierosa za szkołą, bo przyłapują go, uwaga, konfitury spółka z o o, czyli lokalna grupa uczniów, co zawsze wszystko widzi, wie, nagrywa i doniesie. Grzesiek wpada z ręką w kopercie, a jego mina mówi jedno: nie jestem złodziejem, tylko testowałem zaufanie społeczne.
Ty debilu.
No nie.
Grzesiek, co ty robisz?
Nic, wyjdźcie stąd.
Grzesiek, odłóż to!
Cichu być.
Odłóż to, bo wołam Stańko!
Co ty brata wydasz?
Grzesiek, ja cię proszę.
A Sebastian chodzi z rozwalonym nosem jak ofiara systemu. Wygląda jak kasztan, ale w tym wszystkim to właśnie on ma rację. Dzwoni do matki, to jest ten moment, w którym wiemy, że zaraz będzie Armagedon. Bo jak matka weźmie sprawy w swoje ręce, to nawet prezydent Nawrocki by się zastanowił, czy nie wyjechać na delegację.
Halo, mama? Ojciec był dzisiaj u nas w szkole. Powiedział Grześkowi, że potrzebuje pieniędzy na jakieś tam leczenie, badania. Grzesiek zabrał mi moją pi- y, moje pieniądze na wycieczkę i dał mu.
W tym samym czasie Tola, nasza ofiara manipulacji, ubiera się jak na bal maturalny w środku marca. Przychodzi do Eryka cała w nadziei, a Eryk patrzy na nią jak na błąd w symulacji. Nie dzięki, mówi i wraca do swojego ulubionego zajęcia. Patrzenia się w sufit i oglądania kanału Karmel Movie Maker.
Pójdziesz ze mną do kina na komedię romantyczną?
To jest jakiś wkręt, czy co?
Nie.
A ile ty masz lat, dziewczyno?
trzynaście i pół.
No to sorry, ale ja niego nie jestem, a komedii romantycznych też nie oglądam, więc nie, nie pójdziemy razem do kina.
A tamte dwie jędze nagrywają wszystko telefonem marki Nokia trzydzieści trzy dziesięć, bo przecież tragedia koleżanki to najlepszy content do internetu. Filmik leci w sieć szybciej niż szkolna plotka po przerwie. Cała szkoła, a może i cały wszechświat z wyjątkiem Saturna, bo tam nie ma Wi-Fi, już się śmieje.
No trochę za późno, bo już jest w sieci.
Do Toli dotarł fakt, że zrobiła z siebie kretynkę, ale cóż, człowiek uczy się na błędach, a niektórzy to wręcz robią z tego pasję. Przez takie upokorzenia człowiek nabiera charakteru i wie, kogo omijać szerokim łukiem, zwłaszcza jak ktoś pachnie tanim perfumem i fałszem na kilometr.
Jak mogłam być tak głupia? Zrobiłam z siebie kretynkę. Eryk już nigdy na mnie nie spojrzy.
Tola poszła więc do kibla, gdzie waliło gównem jak z otchłani piekieł, żeby tam wylewać swoje łzy i udawać, że ma alergię na życie. Podeszła do niej jej przyjaciółka, ta prawdziwa, nie od selfie w lustrze, i próbowała ją pocieszyć. Współczuła jej szczerze, tak po ludzku, i gdyby tylko miała dwie dyszki na kebaba, to kupiłaby go sobie i zostawiła Toli jeden kęs z mięsa, nie tylko surówkę.
Współczuję ci. Co chcesz teraz zrobić? Przecież jeszcze mamy lekcję.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Kiedy Tola wyszła z tej toalety, skąd waliło kupsztalem tak, że nawet rośliny przy oknie zwiędły, wszyscy wokół zaczęli się z niej śmiać. Nie dociera jednak do nich, że za takie śmieszki grozi kara w postaci uwagi do dzienniczka, jak ktoś się uprze, to i krzesłem przez łeb od dyrektora placówki.
Najlepszy filmik w tym tygodniu!
Tola jednak nie zamierzała płakać długo. Tym razem to ona i jej przyjaciółka snuły plan zemsty na tych dwóch wrednych dziewczynach, które myślały, że są królowymi szkoły, a w rzeczywistości ich korony to były zakrętki od tymbarka.
Ale możesz się zemścić.
Jak?
Tak, żeby ośmieszyła sama siebie, żeby poszła na samo dno.
W tym samym czasie, jak to bywa w tych absurdalnych, równoległych wątkach, Grzesiek wpadł na pomysł okradnięcia nauczycielki z torebki. Założył kaptur i okulary przeciwsłoneczne, jakby właśnie planował napad na konwój z pieniędzmi, a nie kradł torebkę z długopisem i suchym chlebem. Myślał, że go nikt nie pozna, ale jak masz twarz jak z castingu do trudnych spraw, to nie pomoże ci nawet maska z Halloween. Gdy tak uciekał z łupem, z samochodu wyszła jego matka i od razu spuściła mu solidne manto. Takie wychowawcze, że aż asfalt zapamiętał jego imię. W międzyczasie do akcji wparował Sebastian, próbując ogarnąć tę rodzinną telenowelę, ale Grzesiek znowu dał dyla. Wyleciał nauczyciel z mopem na głowie, krzycząc, że to koniec świata i żeby ktoś zadzwonił po ochronę, jakby właśnie złapali Pablo Escobara z kredkami. Brakowało tylko, żeby Batman przyleciał Batmobilem i rozwalił pół szkoły, żeby odzyskać parę tysięcy polskich pesos. Na szczęście nauczycielka odzyskała swoją torebkę, w której trzymała cały majątek, portfel, chusteczki i dwa złote, które planowała zainwestować w bułkę z serem. Seba sześćdziesiątka próbował tłumaczyć nauczycielce, że jego brat to dzban roku, ale pani miała minę, jakby właśnie dostała wiadomość, że będzie musiała prowadzić zastępstwo za wuefistę.
Ojciec mu mówił, że potrzebuje pieniędzy na jakieś badania, leczenie.
No ale dlaczego na mnie?
Bo wiedział, że pani ma przy sobie dużo pieniędzy, bo pani zbierała na wycieczkę.
W końcu Grzesiek znowu spotkał się z ojcem, który jak zwykle siedział w krzakach i czekał na wieści o kasie. Ojciec był zniesmaczony, powiedział, że młody to się do niczego nie nadaje jak jego matka i żeby poszedł, gdzie raki zimują.
Tato, no niestety nie.
Jak to się nie udało? No to jesteś moim synem czy nie?
No tato, ale ja naprawdę się starałem z całych sił.
Ale ja potrzebuję tej kasy dzisiaj, rozumiesz? Do niczego się nie nadajesz, jak twoja matka.
Swoją drogą serio, ten stary ma chyba w życiu tylko jedno zajęcie – czekać, aż mu syn coś ukradnie. W ciągu trzech godzin widzieli się tyle razy, co normalna rodzina przez pół roku, a ten nawet mu monsterka nie przyniósł. Do Grześka w końcu dotarło, że jego stary to dno i metro muł. Mało co się nie popłakał i powiem szczerze, przez chwilę nawet mi się go żal zrobiło, ale spokojnie, nie na tyle, żeby go przytulać, bo to tylko gra aktorska, nie terapia rodzin.
Ale ze mnie kretyn.
Ty debilu.
Mama miała rację. Ojciec tylko kłamie i oszukuje. Ja tak bardzo chciałem mu wierzyć, że jestem potrzebny.
Tymczasem Tola wróciła do akcji. Poszła do Moniki, udając, że ją przeprasza. Powiedziała, że chce być taka jak ona i wzbudzać strach w szkole. Monika zadowolona jak paw zaczęła się chwalić, że ludzie jej się boją, bo wszyscy w tej szkole to debile. Nie wiedziała jednak, że Tola wszystko nagrywa.
Wiesz co, bo zrozumiałam, że dostałam to, na co zasłużyłam.
No to jest jakaś nowość.
Wiesz co, ciekawi mnie, dlaczego wszyscy się ciebie boją.
No bo ludzie to są po prostu debile.
I w tym momencie bum! Cała szkoła usłyszała te słowa. W jednej chwili Monika z Królowej Dram stała się pośmiewiskiem. Nawet pani woźna stwierdziła, że z tej to nic już nie będzie, tylko TikTok i Tokio Hotel.
Coś tak gapicie.
Bo byłaś przed chwilą w radiowęźle.
No i co?
Przegięłaś, tyle ci powiem.
A co z braćmi? Grzesiek i Sebastian w końcu się pogodzili. Ojca mieli już serdecznie dość, więc poszli razem na wieś obierać kartofle i przemyśleć życie. Jeśli wam się podobało, to kliknijcie w anotację i obejrzyjcie poprzedni epizod o prawdziwym Lombardzie. Tam to dopiero się dzieją rzeczy, przy których ta historia to bajka na dobranoc.